Siemano wszystkim, cześć, Michał Chełkowski, Vagner Fishing Polska. Dzisiaj mam gościa, Wojtek do mnie przyjechał na kolejną wyprawę, w tym roku już był w czerwcu bodajże.
Czerwcu.
Miał ogromną rybę, przegrał ją, ale tak jak powiedziałem, przegrał bitwę, nie wojnę. Dzisiaj przyjechał na rundę drugą. Mamy nadzieję, że w nocy coś fajnego, grubego siądzie. Będziemy mogli matę na tej mojej pięknej łodzi już sprawdzić, uwalić śluzem. Fakt, że już uwaliłem mniejszymi rybami, bo już tam miałem ostatnią wyprawę, złapałem dwie 150, jedną 130. Fajne rybki sportowe, ale dzisiaj nastawiamy się na grubego zwierza. Wojtek rękawice wziął, chce podjąć rękawice. Słuchajcie, piękna pogoda, koniec września, jest prawie 30 stopni, tak jak no wakacyjna pogoda, co nie?
No mega, mega, naprawdę.
30 stopni, temperatura wody ma 20, lecz już nocki są trochę zimniejsze i ona temperatura leci w dół. Mam nadzieję, że właśnie ten skok w dół temperatury uruchomi te grube ryby. One teraz powinny już pójść na wyżerkę jesienną, więc takie bębzony, grube milfy, my na to czekamy. Wojtek przyjechał na grubego milfa. Lecimy najpierw na okonie, żeby złapać żywca, a potem widzimy się już, mam nadzieję, przy akcji szukaniu grubego zwierza. Trzymajcie kciuki, dajcie łapkę w górę, dajcie mi subskrypcję. Lecimy. Dobra, na miejscówkę dopłynęliśmy. Przygotujemy sobie teraz okoniówki i zaczynamy zabawę. Będziemy używać spinmady na ultralightach. Mam nadzieję, że jak szybko dołapiemy jakieś fajne okonie. I zaczynamy akcję poszukiwania jesiennego milfa. Jest? O, zobaczcie. Piękny okoń wyjechał. Idealny, idealny jak na żywca, jak dłoń, co nie? O, idealny. Takie właśnie milfy lubią. Ładujemy, szukamy dalej. Garbusik.
Kurwa, jakaś pętelka to jest na tym.
I połudno spinmada.
Oby tylko sumy chciały jego zeżreć. Słuchajcie, zmieniamy taktykę z Wojtkiem. Mamy parę okoni, zobaczcie. Ale wolę mieć więcej, bo nie wiadomo, czy one nie popadają. Idziemy spinmanami, bierzemy teraz spinmady i będziemy trochę w trollingu lekkim szli. Zawsze to dawało mi jakieś rezultaty. Z opadu mało aktywne, z łapy jak rzucaliśmy spinmadami też nie. Będziemy trochę czesać brzeg, może coś z tego wyjdzie. Mamy jeszcze pół godziny. Pół godziny jeszcze chcemy skupić się na okoniach i zaczynamy akcję jesienny milf.
Dobry. Gulim chodzi, kurwa, i...
Tak. Siedzi. Siedzi, siedzi. Oj. I spadł. O, siedzi. Nie, już nie. Spadł. O, ale uderzył. O, opa.
No, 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 ale wariat.
Mały, ale wariat. Siedzi?
Lepszy.
Dobra, wyłączyłem.
Nie, mały.
Mały. Komary zaczynają gryźć. Kurde, ten duży coś tam szwankuje. Co to? O, jest.
Ale kurwa gruba.
Masz grubasa?
O Jezu, a czy to szczupak, kurwa?
Ty, co to masz?
Nie, o.
Odpiął za mocno, co?
Kurwa, trzy dychy, nie?
Trochę hamulec, wiesz, popraw sobie.
Dokręcić?
No. Bo ci zaraz zaczep pójdzie. Czekaj. Dobra. A się tam kręci jeszcze wielka ryba na dole. O Jezu.
Jest.
W niej pierwsza piękna rybka. Około takie 140 z plusem. Wypuszczamy go, dawaj. Poszedł. I śledzimy, śledzimy. Zobaczcie, idealnie sobie siedzę właśnie przy ekranie. Tak mi właśnie chłopaki ze Skylli zrobili. Tu mam sztycę. Wszystko jest dograne na 100% pode mnie, więc chcecie, polecam wam i ich w 100%. Zrobią typowo łódkę pod was. Tak jak wam tutaj będzie wygodnie. O, jakaś tutaj płynie jeden, ale malutki. Nic, szukamy większego, jak coś będzie się działo, odzywamy się. Centrum, jesteśmy w centrum, ale na razie ryby pod paru godzin w zero aktywności. Zero aktywności, zobaczcie, jaki piękny mamy Szczecin. Centrum miasta, bulwary. Tu będziemy szukać ryb dzisiaj. Namierzyłem fajną ławicę krąpi. I gdzieś może przy tych ławicach on będzie chodzić. Zobaczcie, ile tego jest tutaj. Idealna stołówka. Mam nadzieję, że jakiegoś tutaj zaraz znajdziemy, który przyjdzie na żerowanie. I Wojtek poholuje milfa grubego. Piękna ławica. Krąpia gdzieś tu. O, jeden tam idzie bokiem gdzieś. A. Znaleźć ławicę i to na pewno będą ryby.
Zobaczcie, jak chodzi pod ławicą. Krąpi. Normalnie gania ławicę i my taką rybę właśnie zaraz będziemy napływać. Tylko akurat ta była trochę mniejsza. Trzeba po prostu kręcimy się cały czas przy ławicy krąpia i on będzie opać jak górą idzie tu. O. Gruba ryba, gruba ryba na wędce. Nie dawaj mu tak luzu.
No nie.
Jedzie.
Jedzie.
Uważaj na kotwicę tylko, co nie? Żeby nie wszedł. Zwijaj, zwijaj. Ule, leci buja. Dobrze, dobrze. Nie tak prędko, Wojtek. Nie tak prędko. Jest wysoko. Uważaj na kija. Uważaj. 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 Nie możesz dotknąć burty. Chciałeś być sumiarzem, to teraz masz.
Nagrywasz?
No cały czas i lecimy już 2,5 minuty holujesz go. Ale kręci. Uważaj tylko, żeby w dziobówkę nie wszedł, co nie?
O, będzie jeszcze odjazd robił, uważaj, uważaj na... Dokręć hamulec lepiej, bo to 3 minuty już. Dobra, wyjechał. Ul. Bydle. Bydle. No panie, masz dwójkę. Dawaj, zakręć trochę hamulec jeszcze. No i dokręć teraz. Dokręć hamulec teraz, no. Teraz dokręć. Jak już do góry idziesz z wędką, to wtedy dokręć. Teraz dokręć jeszcze. Dobra, wyjechał. Uważaj. Przejdź z nim może na drugą stronę sobie tutaj z wędką.
No tu jest.
Jest? Dobra.
Tam mnie puści.
Ole, dobra. Podbieramy. Łowca, szczęśliwy. Mierzymy kabana, dawaj, jedziemy. Na równo z nim.
No.
Mamy?
No, jest.
Czekaj. Teraz, no. No zabrakło. Jest 195. 195.
Jest gruby.
Och, mnie ugryzł. 195. Wraca do wody.
O, szedł.
Dobra, słuchajcie, my już właśnie kończymy. Tak jak widzieliście, Wojtek zmierzył się z ogromnym, pięknym sumem, który mierzył 195 cm. Namierzyliśmy rybę przy ławicy Krąpia. Chodził, chodził, chodził. Ja go po prostu śledziłem i w idealnym momencie podłożyłem mu okonia, uderzył, bam. Resztę już Wojtek zrobił. Mega chyba zadowolony jesteś, co?
Mega, mega, mega.
Trafiliśmy jeszcze jedną rybę, ponad 140.
W dzień uderzyła też w okonia, stała przy takim zaczepie podwodnym. Chyba to były jakieś takie pale od siatek rybackich. Idealnie napłynęliśmy, łódko boam siedzi. Właśnie spływamy. Ja teraz robię parę dni przerwy, ponieważ ręka już mnie boli, odpada od ruszenia panoptiksem, szukania tych ryb. Za parę dni wracam z podwojoną siłą. Kolejni goście u mnie na łódce zawitają, więc trzymajcie kciuki za kolejne fajne ryby i do zobaczenia. Hej!